Cześć, witam Was w kolejnym odcinku formatu Tydzień na Orbicie, w którym opowiadam o książkach, które czytałam w mijającym tygodniu. Mam tutaj przed sobą dwa z trzech tytułów, ale nim o nich opowiem, to chciałam jeszcze dać dwa ogłoszenia. Po pierwsze, po pierwsze, jeżeli macie ochotę uczestniczyć w spotkaniach mojego book clubu, w którym spotykamy się, żeby rozmawiać o konkretnej zadanej lekturze, to kolejny z nich będzie osiemnastego kwietnia o godzinie osiemnastej trzydzieści w sklepie Galeria Karowa przy ulicy Okrąg i będziemy rozmawiać o najnowszej książce George'a Sandersa, Dzień Wyzwolenia. Wstęp to jest dziesięć złotych i jest to cegiełka na funkcjonowanie sklepu Galeria Karowa. Na miejscu za to jest herbata i kawa, więc powiedzmy w jakiś sposób może Wam się ta, ta opłata też zrównoważyć. A druga rzecz, którą chciałam ogłosić, to to, że od kwietnia startuję z cyklem Reading Parties. One różnią się od Book Clubu tym, że tam po prostu siedzimy i, w sensie na Reading Party, siedzimy i czytamy wspólnie książki. Te spotkania będą odbywać się w czytelni słów i dźwięków Elektra w Mazowieckim Instytucie Kultury. Wstęp jest wolny. Będziemy słuchać muzyki z bogatej płytoteki Elektry. Książki są dostępne na miejscu, możecie też przyjechać ze swoją. Tam również dostępne są bezpłatne ciepłe napoje. Jest to szalenie przytulne miejsce. Mam nadzieję, że zakochacie się w nim tak samo jak ja i bardzo się cieszę na to, na to nasze wspólne, wspólne czytanie. czternastego kwietnia o godzinie czternastej do szesnastej przez dwie godziny to będzie sobie trwało. A jeszcze jedno, tym razem pamiętam, żeby robić to na początku. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, to dawajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Będzie mi, będzie mi bardzo miło i na pewno też to pomoże w zasięgach. A teraz czas na książki. Zaczynam od Carmilli Josepha Sheridana, Josepha Sheridana Le Fanu w tłumaczeniu Pauliny Braiter nakładem wydawnictwa Uroboros. Tej książce towarzyszy niesamowita historia, ponieważ to BookTok zadecydował, albo raczej wyraził takie marzenie, żeby Carmilla ukazała się jako solowa książka, ponieważ była dostępna w Polsce za, za sprawą zbioru, który ukazał się nakładem Państwowego Instytutu Wydawniczego. Natomiast booktokerzy chcieli mieć po prostu książkę Carmilla w takiej dedykowanej oprawie i tutaj rzeczywiście wydawnictwo dołożyło wszelkich starań, żeby podbić te wrażenia związane z lekturą powieści grozy. Jest w środku dużo ilustracji, które Wam zaraz, zaraz też pokażę. Książka utrzymana jest w odcieniach czerni, bieli i czerwieni. I tak, historia zaczyna się od tego, że jest tajemnicze zamczysko w Styrii, w Austrii, i przyjeżdża tam powóz, z którego wysiada, powóz ulega jakiemuś drobnemu wypadkowi i wysiada z niego młoda dziewczyna, której matka mówi: nie mogę teraz kontynuować z nią podróży, ona musi odpocząć, musi jakoś przejść rekonwalescencję, ale ja muszę natychmiast udać się w dalszą podróż. I mieszkańcy tego zamku mówią: nic nie szkodzi, zapraszamy, tutaj zajmiemy się tą dziewczyną. I ona, i dziewczynka, która mieszkała w tym W tym zamczysku wchodzą w taką niejednoznaczną relację. Nie od parady matronat nad tytułem objęła lesbioteka. Myślę, że jest to, jest to wskazuje już powiedzmy kierunek, w którym ta, ta książka będzie zmierzała, ale to nie wszystko, bo napięcie jakieś takie lekko erotyczne to jest jedna rzecz, ale po drugiej stronie jest to, że zaczynają się dziać bardzo dziwne rzeczy w okolicznych wioskach. Ludzie umierają w tajemniczych okolicznościach, nie wiadomo, czy jest to jakaś plaga, czy może dzieje się coś, coś zupełnie innego. Myślę, że już sama okładka trochę nam wskazuje kierunek, w którym, w którym zmierza ta, ta powieść grozy. Ona powstała w dziewiętnastym wieku i tworzyła pewne podwaliny do, do nurtu wokół wampirów, wokół Drakuli, więc myślę, że Zmierzch też, czy, czy sam Dracula są trochę dziedzicami, dziedziczkami Carmilli. Ja tej książce daję cztery na pięć, dała mi ona dużo przyjemności i też czułam, że właśnie zatapiam się w tym świecie, w którym kobieca bohaterka ma też taką niejednoznaczną rolę i też ma dużo sprawczości, jak na czas, w którym, w którym ta książka powstała, więc to też jakby dołożyło mi elementów frajdy. Kolejny tytuł to Wszyscy mieli w dupie, co stało się z Carlottą. To jest ten, jedna z najnowszych, czy najnowsza nawet powieść, która okazała się nakładem wydawnictwa Cyranka w tłumaczeniu Macieja Świerkockiego. Autorem książki jest James Hannaham. Jest to książka, która bardzo mi się spodobała. Na razie dałam na Goodreads cztery, ale myślę, że, że zmienię tę ocenę na pięć. Carlotta przy, po urodzeniu otrzymała imię Dustin, przypisano jej męską płeć i ta, w ten sposób przeżyła dwadzieścia lat swojego życia, chociaż nie tylko tak jakby stricte przywiązana do, do swojej męskiej płci, ale kiedy trafia do więzienia w splocie takich nieoczekiwanych okoliczności i tak naprawdę bardzo niesprawiedliwie i spędza tam dwadzieścia lat, rodzi się Carlotta, albo raczej nie tyle rodzi, co po prostu wychodzi na światło dzienne i kiedy już opuszcza mury więzienia, musi zmierzyć się z tym, że po pierwsze świat wygląda zupełnie inaczej niż ona to zapamiętała, a po drugie to rzeczywistość jednak pamięta ją jako Dustina. Więc ona stara się um, przypominać im o tym, że jest Carlottą Mercedes, um, stara się um, utrzymywać swoją kobiecość, trochę eksperymentować też ze strojem, z makijażem, marzą jej się złote pantofelki. Ale myślę, że byłoby to pewne uproszczenie, gdybym postawiła kropkę tutaj, ponieważ jest to również książka o tym, w jaki sposób system karceralny w Stanach, czyli więziennictwo, e, wpływa na osadzonych i osadzone.
W jaki sposób jest taką fabryką, która mieli te ludzkie życia, jak często niesprawiedliwie trafiają tam osoby, jakby za zbrodnie, których, których niekoniecznie popełniali, popełniały. I też to, że osoby opuszczają więzienie z długiem, bo muszą oddawać państwu pieniądze za to, że, że były więzione, właśnie w sytuacji, w której to dzieje się niesprawiedliwie, no jest to dosyć mocne dla mnie i to jest jakiś taki wycinek rzeczywistości, który bardzo mnie poruszał. I ta książka jest świetna, dlatego że z jednej strony pokazuje te motywy związane z tożsamością, z gender, z rolami społecznymi, jak ta rodzina Carlotty próbuje ją gdzieś upchać z powrotem w jej rolę, jak ona się nie daje, jak na przykład rozmawia ze swoim synem, w jaką otwartością ona też podchodzi do tego, że jej syn nie chce być nazywany swoim afrykańskim imieniem, tylko przyjmuje pseudonim, pseudonim bardziej związany z rapem czy z koszykówką. I ona mówi, okej, no dobrze, jest mi przykro, że nie chcesz korzystać ze swojego afrykańskiego imienia, ale kim w sumie jestem, żeby też twoją drogę w jakiś sposób krytykować. I to było dla mnie bardzo odświeżające, w jaki sposób jej własne doświadczenie pomagało jej też zyskać mnóstwo empatii dla otaczającego ją świata. I w jaki sposób ten, ta różnica, że po dwudziestu latach wraca do rzeczywistości, wraca na wolność i może z niej czerpać, w jaki sposób chce ją wykorzystywać, w jaki sposób swoją wolność wykorzystują ludzie wokół niej, który, którzy nie mieli tego doświadczenia więziennego. No jest to naprawdę coś, coś pięknego, więc bardzo Wam tę Carlottę polecam. Mnie ona bardzo poruszała, wzruszała, wciągała, więc tak, myślę, że będzie piątka. Trzecia książka, którą przeczytałam w mijającym tygodniu, jest to Mona Poli Oloixarac. Jest to satyra na środowisko literackie. Książka okazała się nakładem wydawnictwa Glowbook. Autorka jest Argentynką, a jej główna postać pochodzi z Peru. Jest pisarką, która została zaproszona na prestiżowy literacki festiwal, gdzie jest nominowana do nagrody takiej, takiego paranobla, przednobla. I tam spotyka się z międzynarodowym środowiskiem osób, które też tworzą książki, czy piszą, czy je tłumaczą, głównie piszą. Każda z nich jest trochę taką kliszową postacią, która, której tożsamość oscyluje wokół takich polityk tożsamościowych. W zasadzie, jeżeli jesteś z Japonii, albo z Gruzji, albo z um, Ameryki Południowej, to jak powinieneś się zachowywać, jak powinieneś przemawiać, um, co powinieneś robić, jakie przynieść do stołu doświadczenia, jak pisać też swoje książki. Ale nie będę zdradzać więcej mojej opinii na temat tego tytułu, ponieważ porozmawiam o niej z Krystianem Furgą, czyli instagramowym chrzanizmem, w najnowszym odcinku Orbity Literackiej, którego posłuchacie w piątek o siedemnastej na antenie Radia Kapitał i w sobotę od rana wszędzie na streamach, także na YouTubie, więc zapraszam Was serdecznie do słuchania i do zobaczenia za tydzień w kolejnym tygodniu na Orbicie. Dzięki śliczne.